Witajcie, jesteśmy na targach Eurotarget Show, które odbywają się właśnie w Poznaniu. Zobaczymy, co wystawcy przygotowali dla rodzin, po to, żeby można było iść do lasu z dzieciakami, z żoną, żeby było miło, łatwo i przyjemnie. Ok, mamy następne stoisko, mamy tutaj firmę Lyommy. Cześć, co moglibyście zaoferować dla rodziny, która idzie do lasu na survival? Nie zabiera ze sobą lodówki. O właśnie, macie tutaj żywność liofilizowaną, tak?
Tutaj mamy super śniadanko, pożywna szakszuka, czyli jajka w pomidorach z chorizo i z oliwkami.
Pokaż, jak to wygląda.
Tak jest w wersji suchej.
Super.
To potem można sobie zalać wodą i po kilku minutach jest ciepły, pyszny posiłek gotowy do zjedzenia. Ale dla dzieciaków mamy też super opcję, jak pudding jaglany z mango i marakują. I my nie słodzimy cukrem, tylko syropem z agawy bądź syropem daktyli w przypadku owsianki, która też jest pełna owoców, słodka jest i bardzo pożywna i przede wszystkim też kaloryczna. Czyli dzieciaki, nawet dwójka dzieciaków się spokojnie tym może najeść.
Plus tego jest to chyba, że to jest lekkie.
Tak, leciutkie, bo to ma do 2% wody taki produkt po liofilizacji, więc tak, jeszcze dodatkowo jest pakowany próżniowo i nie zabiera faktycznie dużo miejsca.
Nie zabiera dużo miejsca w plecaku. Powiedz nam, mamy córkę, która nie je mięsa, syna, który jest mięsożercą. Znajdziemy pełen przekrój rzeczy dla nich?
Jak najbardziej. Akurat te puddingi owsianka są wegańskie, czyli bezmięsne.
Tak?
Dodatkowo też z obiadów mamy risotto bezmięsne. Mamy też makaron alla bolognese z tofu, wegański. Kolejną taką pozycją jest curry z wędzonym tofu i nutą limonki, też wegańskie, czyli idealnie się nadaje dla bezmięsnych. Nie wiem, czy dzieci jedzą ryby, bo z ryb też mamy super danie.
Jedzą!
Makaron farfalle z łososiem, który jest bardzo taką różnorodną kompozycją z warzywną, bo jest i cukinia, i papryka, i pulpa pomidorowa, i koperek, kremówka, i kapary nawet. Także mega wyjątkowa kompozycja smaków, taka, która na długo utkwi w głowie.
Słuchaj, a powiedz mi, jak długo może to leżeć na przykład w plecaku? Wróciliśmy z lasu, jedziemy za miesiąc, za 2 miesiące ponownie. Jaki okres przydatności jest takich produktów?
To nie ma problemu, bo jest to 5 lat od daty produkcji, czyli tak naprawdę można spokojnie nawet zapomnieć o tym posiłku, zostawić go w szafce bądź plecaku i nawet na przyszły rok można go sobie ze spokojem zjeść i cieszyć się smakiem takim samym, jaki był wcześniej.
Super. Okej, dziękujemy bardzo. To jest bardzo fajny produkt. Na pewno można było go
A jeszcze mogę dodać ciekawostkę.